Obczajcie nas na TikToku, jesteśmy hiphopheady.
Na YouTubie też.
Ja też jestem hip-hopheadem.
Cześć! Znajdujemy się w Warszawie. Idziemy na Hidden Gems. Nie wiem, co tam będziemy robić.
Myślisz, że większe wyzwanie mają osoby oglądające tego vloga? Czy my nagrywający go pośród
Myślę, że to jest...
idących...
To jest, to jest dobra konkurencja.
Przepraszam za tę przerwę, ale tak co jednego przechodnia musiałem stopować to, co mówił, bo się wstydzę mówić.
Pojawiało się wiele komentarzy pod naszymi filmami, czy jesteśmy razem. Nie zdementujemy tej plotki. Mamy ambasadę włoską, a ja studiuję włoski. Skąd przyjechałeś?
Ja jestem z Knurowa. <laughs> Marcin nie podłączył mikrofonu, więc nie wiadomo, czy cokolwiek słychać, natomiast przyjechałem z Knurowa, tego się to z Katowic, bo tam zaparkowałem auto i teraz tam to miałem pociąg. I co, idziemy ponagrywać z miłymi chłopakami.
Update, jesteśmy znowu pod ambasadą włoską. Ambasada włoska.
Nagrywamy tylko jak nie ma ludzi dookoła.
Mam kawę, on ma Red Bull. Outfit check. Jesteśmy ubrani bardzo podobnie. Ni chuja.
<laughs> Jesteśmy ubrani dokładnie tak samo, jak byliśmy ubrani na koncert Travisa. Jak szliśmy. W sensie ja, ty to nie wiem.
I wyglądasz mega przystojnie w tym kadrze.
A dziękuję bardzo.
To są Salomony.
Salomony, no. Pierwszy raz przerzuciłem się z New Balance'ów na Salomony.
Dobrze, spodnie Relab.
pięć stów. Relab, spodnie dostałem. Bluza sto pięćdziesiąt chyba, a kurtka, nie wiem, kurtka Uniqlo, tam jest trochę przeszacowana cena. Wiem, że teraz chcesz, żebym wziął telefon i zapytał ciebie o to samo, więc proszę. No.
Widać mi zakole, podwiewa kurwa wiatr. Mamy tak, kurtkę, Lumpex, trzy złote, dosłownie trzy złote, nie żartuję, stary. Sweter, spodnie Uniqlo, dział e, damski, lufersy, e, Martens, e, nie wiem, dostałem na święto od rodziców. Wizerunek, wiadomo, sto milionów. Kogo pozdrawiamy? B S K, Aslipa. Więcej ludzi nie znam, czyli tak prywatnie.
Nie no, jest, jest. Aha.
Więc resztę nie pozdrawiam.
Jest The Blue Mantic? Nie no, manufaktura.
Manufaktura dreadów. <laughs> Kurwa.
Przepraszam, przepraszam. Gdzie to naklejamy?
E, no ja myślę, że tu na przykład.
No, obok Hesojem, nie?
No, no, no. Zajebiście. Tak wygląda backstage nagrywek z kółka.
Chcieliście to na YouTubie w ogóle, ale my się, nie no, obawiamy się, że to jest po prostu takie nie YouTube'owe trochę, bo no nie wiem, to jest taka szybka forma, nie?
A nie będziecie mieli tego na YouTube. Szybka forma.
Jako shortsy to wstawimy i w ogóle nic nie było mnie widać, jak mówiłem.
No i co?
No nic.
Tak lepiej było.
Dobra.
Spoko, ale czuję się zestresowany trochę.
Powiem, że nic tutaj nie patrzyliśmy, nie patrzyliśmy na ich żadne.
Nie, naprawdę, w sensie, jeśli ogląda to ktoś z hypetalk, to, to nic nie ukradliśmy.
Dobra, nie? <laughs> Jak to ktoś z HypeTalka, to prawdopodobnie włamał nam się do danych, bo nie ma opcji, że gdzieś wstawimy.
Dobra, to czekaj, ustawię ci chaina jeszcze, żebyś miał lepszego.
Nikt w sumie realnie nie czeka na album Cartiego czy coś. Znaczy, to jest tak dużo przekładane, że w
Że pornstar martini, ja biorę browar. Dym z papierosa to mój skincare. Moja mama wychowała egoistę, twoja...
Nagrywacie TikToka?
Nie.
To na A jak ja nawijałeś na tym bicie?
My robimy content vlogowy teraz.
Od początku dnia nagrywamy vloga, nagraliśmy już czterdzieści sekund.
No, stary.
No pójdź odtąd.
Robicie vloga?
Robimy vloga, no.
Nie chcę nic mówić.
I nie powiedział. Jak działa Spektrum?
Mamy kategorię. Tutaj jest coś, co naszym zdaniem jest najlepsze. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale ten pięćdziesięcioutworowy album Białasa. Tutaj jest coś, co naszym zdaniem jest najsłabsze. Ja teraz losuję, osoba druga nie patrzy, co wylosowałem. Aha. I dajmy na to jest coś tutaj. Więc ja wybieram coś, co w skali najgorsze, najlepsze jest moim zdaniem tutaj. I daję ci na przykład podpowiedź, zakładając, że chodzi o album, mówię ci na przykład pięćdziesięcioutworowy album Białasa. W kategorii ogólnie album rapowy.
Okej.
To jest też do was, do was widzowie.
Redakcja Tuba. Redakcja Tuba. Wrzuć to na YouTube. Huba buba.
Kurwa, widzicie, jestem byłym piłkarzem. Generalnie tutaj mamy teraz ważny mecz. Fifi kontra, kontra przeciwnik. No i Fifi rozpierdala, nie?
Jesteśmy tutaj z całą ekipą Top Killer Młode Wilki.
To nie są młode wilki.
Jak to nie?
To nie, to nie są młode wilki. Stary, czekaj, jeszcze raz.
Narkoterror polej, dwie flaszki na stole, ja pierdolę. Idę właśnie na wywiad. E, udzielać wywiadu niestety nie z hip-hop-headami.
Ej, damy ci, damy ci trzy słowa.
Oni mają, oni mają niestety za małe zasięgi, to nie jest, wiesz, jeszcze ten pułap.
Muszę powiedzieć tak, Nautofon, hiphopheady.
Co ja mam powiedzieć? O, dobra, to jak będzie pytanie jakieś, kto jest overrated, to powiem hip-hop-heady.
Dobra, spoko, spoko, nie ma problemu.
Nie, no nie, nie chcę tak mówić.
Czy masz dwubiegunowość?
Nie, z Gryfowa nie jest stary.
Nie, z Grypowa nie.
To jest bez aury totalnie.
No a hip-hop-heady?
Eee...
Cześć, tutaj hip-hop head.
Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Jestem tutaj z moim bratem, dzisiaj będziemy oceniać e, piosenki hip-hopowe, rapowe. E, tak, e, ob- obczajcie nas na TikToku, jesteśmy hip-hopheady.
Na YouTubie też.
Ja też jestem hip-hopheadem. Powiem wam, że ten vlog się zapowiada bardzo dobrze, nie? Proszę coś powiedzieć do vloga.
Eee, pozdrawiam Nautofon. Nie, jednak nie pozdrawiam Nautofonu.
Okej. Northside District. Northside District jest najlepszym boys bandem we Wrocławiu. Tak, tak naprawdę jestem beznadziejny w ogóle, masakra z nimi. Pójdę z wami do studia może, może coś tam się będzie działo. Chociaż wątpię. Pokażę wam, gdzie nagrywa B S K Boys. Tu mamy tak zwanego bufa. Tu nagrywamy. Powinien być mikrofon, ale go nie ma. Tu jest kanapa. Eee, tak, tu jest Leo Ross, to dla hip-hop headów.
Tak, to dla hip-hop, hip-hop headów się ma.
Eee, tak. Tu jest koło. Eee, ale pokażę wam coś mocnego. Patrzcie to.
Widzisz to, człowieku? Widzisz to, człowieku? Diamentowa płyta. Pięć diamentowych płyt. Bardzo, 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 bardzo duże osiągnięcie. I tutaj dla młodego Klaksona, młody Klakson Goat. Ja tam w sumie nie umiem vlogować. Ja jestem bardziej od mówienia do mikrofonu, ale nie do tego. Oddam już telefon tym hip-hop headom, czy jak oni tam mają. Bo w sumie to już mi się nie chce. Jestem mega głodny. B S K, man, you know, you know, jesteśmy w budynku i robimy rzeczy. Tak zwane na e, ukryte diamenty. E, no.
Siema.
Siema.
Gdzie jest content?
Wybieramy płytę dla Michałka, którą ma posłuchać, jak będzie jechał pociągiem teraz.
Tak. Ja mam sam mówić stop, czy ty mi mówisz stop?
Jest to rap i hip-hop. Nie, ja ci powiem stop, ja ci powiem stop. No dawaj, dawaj. Ale czemu tak, czemu tak wąski zakres bierzesz?
No bo ja boję się, że, że walnę w jakąś płytę zaraz, wiesz?
Okej, okej.
Dalej jest dalej hip-hop?
Nie.
Okej, okej. No ja wiem, że patrzysz.
Stop. Nie, nie patrzyłem teraz. To weź jeszcze góra dół rób.
Okej.
Stop. No.
Paluch ostatni krzyk osiedla. Szaman, szaman.
A musisz zrobić recenzję później.
Okej, to zostawisz w postprodukcji, tak zwany montaż.
Paluch jak to paluch, no całościowo licząc jakby cały materiał nie jest to coś, do czego bym wracał, ale są tutaj killery i są tutaj fillery, nie? I takimi killerami no to są znane chociażby numer jak Szaman, jak Gdybyś Kiedyś, jak Oko otwierający ten album. No taki, taki album, no wiesz, fani rapu będą zadowoleni, jak to usłyszą. Zresztą fani rapu już na pewno słyszeli ten album nieraz, więc o czym ja teraz mówię?
I to tyle od nas w tym vlogu. Dajcie znać, jak wam się podoba. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jak coś, to wiecie, tam like, sub czy coś takiego i dajcie jakiś feedback, czy chcecie tego więcej.